Szczęśliwi czy zatroskani? Wszyscy szukamy sensu w życiu, poczucia bezpieczeństwa.
Jest ktoś, komu na tobie zależy. Ktoś, kto chce twego szczęścia.
Wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was.
Miej odwagę, by być sobą. Przestań się martwić, zacznij żyć.
Otwórz się na miłość Boga.
Zejdź z kanapy, poczuj moc.
Jezus cię zaskoczy. Pozwól Mu działać.
On zaprasza cię na spotkanie. Chce, żebyś go poznał. Chce z tobą porozmawiać, nawiązać relacje.
Przyjdźcie!
Jeśli właśnie teraz usłyszałeś Jego głos i chcesz Go poznać, to przyjdź na rekolekcje REO, które zaczynają się 15 września w czwartek o godzinie 19.